Siemanko, witam was wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku z gry Hero Zero. Jak widzicie, mam poziom 60 i mam zwierzaczkę, towarzysza psa, czyli Rambo. Zaczekajcie chwilę. Dobra, wróciłem, jakaś nowa wiadomość. Ciekawe co. Dawno już nie było odcinków ze względu na to, że byłem chory. Nie miałem czasu, kiedy nagrywać. <clears throat> Opuściłem swoją drużynę, ponieważ dwóch kolesi bardzo wysokich poziomowych opuściłem moją drużynę i postanowiłem przejść do innej. Drużyna prezentuje się ta nowa bardzo dobrze. Oni są o nazwie... Nazwa drużyny to Arcykapłani. <clears throat> Jak widzicie, dobrze tutaj są rozwinięci. Tutaj jak widzicie, <clears throat> ja jestem doradcą już i przywódcą jest TheJoker.pl, później Gosia 110, później ja, później Rex 100, później Bartek 0508, Marta 1209 i tam dalej, Lewandowski coś, Dominik 26, <clears throat> Wiktor D. Drwol i inni. Drużyna bardzo mi się podoba. Jest przede wszystkim bardzo mocna. Inne drużyny też mnie zapraszały, ale postanowiłem dołączyć do tej. Och, mam straszny katar jeszcze. Ale to nic. Widzicie, ma 91 poziom i ma także towarzysza, bardzo fajnego. <clears throat> Jak widzicie, mam 0 oponek. Dzisiaj chciałem doładować za SMS-a, ale nie udało się, ponieważ nie wiem czemu, ale w sklepach, tutaj jak poszedłem do sklepów, to powiedzieli, że mają jakąś awarię. Nie wiem, czego to jest awaria, ale nie mogą wydawać tych kodów, żeby dostaliśmy pieniądze na kartę do telefonu. <clears throat> Dzisiaj mi w ogóle jakoś muli internet. W tej chwili mam dwie kreski. Normalnie nie wiem, co się dzieje.
Ja ciebie, jak tnie. <clears throat> No ale to są skutki nagrywania w 40 FPS-ach. Wtedy chyba nagrywałem w 30. Ale co tam. U ja ciebie, 70. Tak. 70 poziom. No jak widzicie, kompletnie mi się tnie jakoś. <clears throat> Nie wiem czemu. Ale... A i dzisiaj będzie jeszcze odcinek z World of Tanks. Nie wiem jeszcze, jakim czołgiem nagram. A i oczywiście pozdrawiam całą swoją drużynę. Ech. Co tu chcą zatuszować? Postęp, tryb specjalny, ukończone 2 na 10. Tego coś nie umie. Fakt, ma o jeden poziom większy. Co ja od niego dostanę? Minus 9 jeszcze siłę, no to raczej tego sobie nie założę. Matko, jak w ogóle się... Dobra, nieważne. Atakujemy go. No teraz... Fuck. Teraz powinniśmy go pokonać. O, spokojnie, powinniśmy go pokonać, ale chyba się nie uda. No i znowu mu zostało 1400 życia, raz mu zostało 200. Ech, ten katar cholerny. Myślę, że to w dzisiejszym odcinku by było na tyle, bo strasznie mi się zacina. Może jeszcze dzisiaj będzie drugi odcinek. <clears throat> Trochę taki bardziej ciekawszy, gdzie mi się nie zacina. Tak nagram go o 18, 19. No patrzcie, wszystko tnie, wszystko tnie. Dobra, to już tam was się nie dotyczy. <clears throat> Jak widzicie, mam dobre statystyki. I zapraszam was do kolejnych odcinków. Dzisiaj będzie odcinek z World of Tanks i może z Need for Speeda. Cześć!